W Polsce rocznie na udar mózgu choruje osiemdziesiąt tysięcy osób. Najczęściej występuje udar niedokrwienny, który stanowi dziewięćdziesiąt procent wszystkich udarów. Pozostałe dziesięć procent to udary krwotoczne. Udar mózgu jest jedną z głównych przyczyn zgonu i najczęstszą przyczyną trwałej niesprawności osób dorosłych, co oznacza, że pacjenci wymagają pomocy osoby drugiej w codziennym życiu. Ryzyko udaru mózgu wzrasta wraz z wiekiem. Kolejnym czynnikiem ryzyka jest płeć. Przed siedemdziesiątym piątym rokiem życia udar mózgu występuje częściej u mężczyzn. Do czynników ryzyka, na które mamy wpływ, a przez to możemy zmniejszać ryzyko jego wystąpienia, należą migotanie przedsionków, nadciśnienie tętnicze, cukrzyca, choroba niedokrwienna serca, zaburzenia lipidowe, otyłość i palenie tytoniu. Udar mózgu to nagłe wystąpienie objawów takich jak osłabienie jednej połowy ciała, zaburzenia mowy, asymetria twarzy, zaburzenia widzenia, drętwienie lub osłabienie czucia na jednej połowie ciała i w niektórych przypadkach zaburzenia równowagi. W przypadku wystąpienia objawów udaru mózgu należy niezwłocznie skontaktować się z zespołem ratownictwa medycznego, który zapewni natychmiastowy transport do najbliższego oddziału udarowego. Tylko leczenie w oddziałach udarowych daje szansę choremu na udar niedokrwienny mózgu, na wdrożenie leczenia przyczynowego i odwrócenie skutków udaru. Najważniejszy jest czas od wystąpienia pierwszych objawów udaru do uzyskania pomocy lekarskiej. Udar niedokrwienny mózgu może być leczony przyczynowo. Dostępne są dwa rodzaje leczenia przyczynowego. Pierwszy rodzaj leczenia polega na jednorazowym, dożylnym podaniu leku, który rozpuszcza zakrzep w tętnicy mózgowej. Leczenie to może być zastosowane do czterech i pół godziny od wystąpienia pierwszych objawów udaru. Drugi rodzaj polega na mechanicznym usunięciu zakrzepu bezpośrednio z niedrożnego naczynia mózgowego. Im szybciej leczenie przyczynowe zostanie wdrożone, tym pacjent ma większe szanse na odwrócenie skutków choroby.
Żeby zmniejszyć ryzyko udaru mózgu, należy zidentyfikować i prawidłowo leczyć czynniki ryzyka. A u osób, które przebyły udar mózgu, ważne jest ustalenie jego przyczyny. Jeżeli przyczyną udaru niedokrwiennego mózgu było migotanie przedsionków, należy zastosować leczenie przeciwkrzepliwe. W przypadku nasilonych zmian miażdżycowych w tętnicy szyjnej wewnętrznej powinno się rozważyć przeprowadzenie zabiegu udrożnienia tego naczynia. Bardzo ważna jest także zmiana stylu życia, Zaprzesta- jak zaprzestanie palenia tytoniu, redukcja masy ciała u osób z nadwagą lub otyłością oraz regularna aktywność fizyczna. W Klinice Neurologii Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego opracowany został protokół diagnostyczno-terapeutyczny, jak należy postępować z, pacjent, z podejrzeniem udaru niedokrwiennego mózgu. W proces diagnostyczny, który rozpoczyna się już na izbie przyjęć, zaangażowanych jest wiele osób. Lekarzy, pielęgniarek, techników radiologii, sanitariuszy, ponieważ tylko w ten sposób pacjent może uzyskać pomoc w jak najkrótszym czasie. Rocznie w klinice neurologii jest leczonych czterysta do czterystu pięćdziesięciu osób chorych na udar niedokrwienny lub krwotoczny mózgu.